Gedania Politechnika Gdańsk zagra w pierwszej lidze po 15 latach. Jakub Witkowski mówi o celach drużyny.
Celem przed drużyną jest spokojne utrzymanie w tym sezonie. Taki jest cel przed sztabem, przed zawodniczkami, żeby spokojnie w sezonie 24-25 się utrzymać w pierwszej lidze siatkówki kobiet.
Dlaczego warto przyjść na mecz?
Jest to wielkie wydarzenie i marketingowe, i sportowe w Gdańsku. Siatkówka wraca po 15 latach na takim poziomie. Warto zobaczyć, jak będzie to wyglądało, bo chcemy się otworzyć na mieszkańców, żeby Gdańsk zobaczył, że naprawdę dzieje się coś dużego. Czekamy na kibiców, wejście jest bezpłatne. Zapraszamy wszystkich o 17:00 na Alei Zwycięstwa 12 do Centrum Sportu Akademickiego Politechniki Gdańskiej.
Nie liczymy od razu na awans, mówi Zuzia Herrmann.
No, naszym celem jest na pewno, żeby się dobrze zgrać. Nie liczymy może na od razu awans, ale po prostu chcemy się dobrze bawić i mam nadzieję, że to się uda.
A na koniec Paweł Ryta z telewizji Fala 24 Sport.
Serdecznie zapraszamy na magazyn siatkarski Siatka Fali 24 Sport. Już niedługo więcej informacji na naszych mediach społecznościowych, a będzie dużo się działo, dużo gości, dużo wyników i dużo wideo.